Siemanko, kochani widzowie. Dzisiaj opowiem Wam o tym, o czym się w ogóle nie mówi. Dostaję mnóstwo maili z różnymi zapytaniami. Jedne sensowne, drugie troszkę mniej. A więc dzisiaj mam nadzieję, że tym filmem rozwieję wszelkie wątpliwości dotyczące tego biznesu. Dlatego, że jest o czym opowiadać. Nie przedłużamy, łapka, subik, dzwonek i zapraszam do oglądania tego materiału. Ok, przygotowałem sobie taką listę 9 zagadnień, pytań, które chciałbym Wam po prostu przybliżyć, dlatego że uważam, że są mega ważne w tym biznesie. Dlaczego markowe zwroty są w klasie ABC, a Chińczyki w klasie AB? Przede wszystkim, dlaczego markowe zwroty są ABC? Oczywiście są firmy, które sprzedają zwroty markowe w kategorii AB, ale to jest nic innego jak towar, do którego już ktoś rączkę przyłożył i go posegregował, może go sprzedał w ciut droższej cenie, zamiast 25-30% rynkowej sprzedał za 50%. My sami robiliśmy takie boksy dla naszych widzów za 1000 zł AB, czy tam za 500 zł. Mało opłacalny temat, bardzo dużo czasu pochłania i generalnie też jakby się z tym nie kryliśmy, że robimy to osobiście, sami składamy te boksy. Wiele firm oferuje Wam duże palety w kategoriach AB za 40%, 50% wartości, ale jest to towar, który oni już dotknęli. Amazon zawsze sprzedaje zwroty ABC z tego względu, że te uszkodzone produkty, które powinny iść do utylizacji, wrzucają do boksów palet i tym samym unikają opłat za utylizację niektórych produktów. I tak, jest to troszkę dziwne, ale zarazem chyba nie aż tak, bo jeżeli wy macie na tym profit, ktoś ma na tym profit, bo tego nie utylizuje, a wiele tych rzeczy, które w Niemczech, w Holandii, w Hiszpanii, we Francji, w innych krajach Unii Europejskiej są uznawane za uszkodzone, za odpad, za rzeczy nie nadające się do dalszej odsprzedaży, tam się je po prostu utylizuje. Gdzie w Polsce najczęściej można to jeszcze odsprzedać albo naprawić, bo mamy dużo większe umiejętności też niż w innych krajach. Polak zawsze sobie poradzi i potrafi naprawić większość rzeczy. Także dlatego właśnie zwroty ABC są zwrotami ABC. Chińczyk jest w kategorii AB, gdzie i tak zaznaczają Wam, że te 5 do 10% może się zdarzyć kategorii C. I oczywiście te zwroty chińskie troszkę inaczej wyglądają niż zwroty markowe. Najczęściej trafiają tam rzeczy, których się nie opłaca wrzucać do dalszej odsprzedaży, dlatego że najczęściej mają za niską kwotę, za niską marżę na tych produktach i lepiej je potem wysłać w boksie, w palecie za, nie wiem, ułamek wartości, gdzie Chińczyki są dużo tańsze niż markowe zwroty, tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu koszta ponownego spakowania, ponownego wrzucenia aukcji, ponownej obsługi danego zamówienia przerastają często marżę na danym produkcie, jeżeli on wróci ze zwrotu. Dlaczego na jednej palecie nie zarobisz? Pamiętajcie, że kupując jedną paletę za 3000 zł, wy nie jesteście w stanie na niej zarabiać. Ten biznes, jak każdy inny, jest długoterminowy. Dlatego jedyna opcja, żeby zarabiać na tym biznesie, jest taka, Żeby kupować daną paletę, potem ją spieniężać, spieniężyć z niej 60% produktów, kupić kolejną, potem kupić kolejną, kolejną i po piątej, 10., 15. palecie jesteśmy na plus. Takie są realia, niestety biznesu nie zrobi się od tak, a dodatkowo no też nie sprzedacie wszystkiego w jeden weekend, w jeden tydzień, bo nie ma tak kolorowo nigdy. Często też jakieś produkty leżą po parę miesięcy i o tym też nikt Wam nie powie, ale ja na streamach, na różnych filmach, materiałach zawsze Wam o tym mówiłem, że to nie jest takie proste. Ilość czasu, jaką trzeba na to też poświęcić, jest ogromna, naprawdę jest ogromna. Także pamiętajcie, że to nie jest tak, że kupicie paletę i Wy mega na tym zarobicie i jesteście już w ogóle królami życia, bogami i tak dalej. Nie. To wymaga ciężkiej pracy, czasu, a przede wszystkim cierpliwości i dążenia do celu. Nasze filmy kontra rzeczywistość. Wielu z Was naogląda się naszych filmów i potem, po oglądnięciu tych filmów, myślą, że wszystko na tych paletach jest pięknie i ładnie i sprawne. Nie jest to tak w rzeczywistości. My też nie mamy czasu, żeby nagrywać i od razu to sprawdzać, wyceniać. To już nie jest ten etap biznesu. My w tym momencie niestety lecimy na czas, nagrywamy te odcinki, ale robimy typowo unboxingi po to, żebyście mieli fan z tego, że my otwieramy coś fajnego, ale my nie sprawdzamy na starcie wszystkich sprawnych rzeczy, czy któreś są wybrakowane, czy któreś, nie wiem, mają jakiś defekt. Jeżeli coś się rzuca w oczy, oczywiście Wam to pokazujemy, ale często po prostu po gdzieś tym filmie, po nagraniach, przy już głębszej ekspertyzie tych sprzętów, widzimy, jak to dokładnie wygląda, jaki jest odsetek kategorii C, ile jest rzeczy używanych, ile jest rzeczy nowych, ile na tym wychodzimy. My w momencie nagrania nic o tym nie wiemy. Tak naprawdę możemy stwierdzić wszystko to, co, że tak powiem, widzimy. A ludzie piszący w komentarzach, co jest w ogóle bardzo ciekawym zjawiskiem, jeżeli otwieramy coś fajnego, to wszyscy piszą, że to jest ustawiona paleta, mamy wszystko pod nas ustawione i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli trafimy coś słabego, to piszą, to jest gówno, to jest totalny śmieć, na tym się nie da zarobić i to jest lipa. No i weź tu dogódź każdemu. Taka moja konkluzja w stosunku do tego tematu. Po prostu patrzcie troszkę z przymrużeniem oka i to nie jest tak, że to są ustawiane filmy, bo one nie są w ogóle ustawiane, ale po prostu miejcie swój rozum i myślcie, że faktycznie my nie jesteśmy w stanie sprawdzić wszystkiego na czas tego nagrywania, bo zajmowałoby nam to co najmniej 5-8 godzin. No niestety takiego czasu na ten moment nie mamy. Oczywiście na paletach zarabiamy jak najbardziej, to nie jest tak, że nie zarabiamy na tych paletach, ale jednak często jest coś na pierwszy rzut oka sprawne, a się okazuje, że jest uszkodzone bądź wybrakowane. Tego wy już nie widzicie, bo to już jest poza, że tak powiem, nagrywaniem. No, co ja mogę powiedzieć? Tak to wygląda, więc naprawdę troszkę dystansu do tego wszystkiego i będzie na pewno każdemu lepiej. Dlaczego ceny są zaniżane i dlaczego nie warto tego robić? To pytanie, a raczej to stwierdzenie bardzo mocno łączy się, dlaczego na jednej palecie nie zarobisz. Ludzie, którzy czekają z towarem 2 tygodnie i nie są w stanie czegoś sprzedać, diametralnie obniżają ceny. I wiecie co? Jest to straszne. Strasznie to psuje rynek, dlatego że ostatnio mieliśmy taką sytuację właśnie, że wystawialiśmy jakieś mydło Włoskie mydło najprawdopodobniej 30 euro chyba kosztowało, jak dobrze pamiętam. No to jest gdzieś tam w granicach, nawet liczmy już po zaniżonym kursie 120 zł. Na Allegro takie mydło 20. Wytłumaczcie mi dlaczego. Dlaczego ktoś jest w stanie tak zaniżyć cenę, gdzie wszędzie w każdym sklepie kosztuje 30 euro, a na Allegro 20? Napisałem do paru ludzi <laughs> właśnie z tych aukcji. Napisali, że no, bo rynek im dyktuje cenę. Nie jest to tak, że rynek wam dyktuje cenę. My naprawdę nie wystawiamy wszystkiego w najniższych cenach, bo to nie ma sensu. My tym samym sobie kopiemy dołek sami pod sobą, bo jeden z drugim się prześciga. Okej, może być o złotówkę, o 50 groszy, wystawię 70 groszy taniej. I co z tego? I przyjdzie 20, 50 osoba i z 50 zł robi się 10, bo tak ludzie naobniżali ceny. Niektórzy to robią po to, żeby szybciej coś sprzedać, co też jest moim zdaniem bezsensownym zagraniem, totalnie bezsensownym zagraniem, bo naprawdę to nie jest biznes, który zrobicie w ciągu tygodnia czy miesiąca. To jest biznes długoterminowy. Nad tym trzeba posiedzieć, dać temu czas i tak dalej. Ja też długo się tego uczyłem. Na początku miałem tak samo jak większość z Was. Chciałem szybko, wszystko miało być na już, wszystko miało być już zarobione i tak dalej. Niestety tak się po prostu nie da. Jedynie co możemy zrobić, to walczyć z tymi ludźmi i może mój przekaz po prostu gdzieś tam do Was dotrze i zacznie się wystawiać te produkty w normalnych cenach. No bo uważam, że w ten sposób popsujemy rynek, a inflacja pędzi, koszta rosną, a wszyscy chcecie zaniżać ceny. Ja tego po prostu nie rozumiem. Sami prędzej czy później się albo wykończycie, albo wasza konkurencja się wykończy, bo będziecie po prostu mniej zarabiać. Czy ten biznes jest ryzykowny? Często dostaję maile, gdzie ktoś mi napisze, jaką mi dajesz gwarancję, że na tej palecie zarobię. Popatrzcie na to pod tym kątem. Każdy biznes i każda inwestycja jest ryzykowna. Jeżeli kupisz dzisiaj paletę i ona będzie w danych cenach, będą te produkty i wyjdzie ci, załóżmy, że zapłaciłeś 2000, wyjdziesz na nie 5 i jutro padnie rynek. Wszystko się zepsuje. Ceny pospadają albo nic się nie będzie sprzedawać. No i co? Zarobisz? Masz towar o wartości jakiejś tam, ale nie zarobisz. To jest ryzyko, które my ponosimy wszyscy. Jeżeli chcesz zakładać biznes, no to nie ma biznesu bez ryzyka. Oczywiście wiadomo, że kręgosłupem naszej firmy jest dostawca palet w tym wypadku, tak? Musicie mieć dobrego dostawcę, żeby ten towar był dobry, ale pamiętajcie, że zawsze to jest jakieś ryzyko. To nie jest tak, że wykupicie paletę i będzie jakaś słabsza, kolejna będzie dużo lepsza, ale już do niej dotrwacie, bo załóżmy tą pierwszą się zraziliście, tak? Czasami tak to wygląda. Niestety, my też pierwszą paletę, jaką kupiliśmy z Kaufnetu w tamtym roku, pierwsza chyba w ogóle, odkąd gdzieś tam znaleźliśmy tą firmę, też była słabsza, bo wyszła tam paręset złotych do przodu. Na to nie ma reguły, po prostu tak czasami jest. Ten biznes nigdy nie będzie stałym biznesem. To nie jest coś takiego, że kupujecie sobie boksa danego towaru i ten towar macie w takiej cenie, możecie oszacować, że go sprzedacie w takiej cenie i tak dalej. Nie jest tak. Najczęściej jest tak, że po prostu nie wiecie, co w jakim jest stanie.
Nie wiem, czy nie jest wybrakowane, jakie są ceny rynkowe. Nie jesteście w stanie tego oszacować, zanim nie dostaniecie tej palety do ręki. Także pamiętajcie, że w 99% nie ma ryzyka tak de facto w paletach, ale zawsze jest ten 1%, który może być gorszy. Każdy, kto handluje i kupił już x palet w swoim życiu, doskonale wie, jak to wygląda i że nie opowiadam żadnych głupot wymyślonych, po prostu wyssanych z palca. Jak wygląda sprzedaż palety okiem hurtownika, czyli w tym wypadku nas, oraz jakimi kryteriami kierujemy się, doradzając pierwszy zakup? Wiele razy spotkaliśmy się z, nie wiem, określeniem, czy z jakimś zarzutem, że my wiemy, jakiej kategorii są towary w paletach, czy to jest ABC, czy to jest AB, czy to jest A, bo na przykład jesteśmy w stanie komuś doradzić personal niż większa AGD, na przykład na początek. Nie jest tak, my to wiemy z własnego doświadczenia. Jeżeli handlowaliśmy tym, jeżeli ludziom też te towary dajemy, dostajemy feedback od innych, że jest zajebiście albo jest źle, bardzo słabo, to po prostu wiemy, które kategorie są fajne, z których dostaw jest świetnie. Każda kategoria jest gdzieś tam procentowo lepsza, procentowo gorsza. Przykładowo personal jest topową kategorią, sport z elektroniką sportową. Topowa kategoria jakieś zegarki czy małe AGD z dużą ilością rzeczy. To są palety, których na start się nikomu nie boję polecić. Czy na przykład personal z drukarkami, który ostatnio wyszedł rewelacyjnie, bo wszyscy ludzie, którzy odebrali, no poza jednym panem, który mówił, że jest bardzo słabo, ale w sumie się nie odezwał drugi raz, nie wiem dlaczego, to wyszli na tym mega, mega, mega fajnie. No jak to wygląda naszym okiem? Słuchajcie, my zamawiamy tira. Na tirze mamy 31 palet. I zobaczcie, my mamy, jedyne co my mamy, to mamy list przewozowy, mamy numery palet, mamy specyfikację tych palet w ręce, które mogą się zgadzać bądź nie mogą. I w tym momencie my nie wiemy, co tam jest, bo gdybyśmy my to otwierali i sprawdzali każdą z rzeczy, no to okej, to moglibyśmy sobie potwierdzić daną specyfikację, że są wszystkie produkty. My nie jesteśmy w stanie tego zrobić, ale pomimo tego wszystkich o tym gdzieś tam informujemy i gwarantujemy, że to wszystko się zgadza. Oczywiście zdarza się czasami, że są jakieś gratisy w palecie albo jakiegoś tam drobnego produktu nie ma, bo tak czasami jest. Każdy jest człowiekiem, pakują to też ludzie gdzieś tam w Amazonie, więc każdy się może pomylić. W każdym bądź razie bardzo często po prostu zdarzają się takie pytanka, a co jeśli nie będzie wszystkiego na palecie? No, jest takie ryzyko, zawsze te plus minus 1-2% się może zmienić, chociaż jest to naprawdę w 99% nierealne, ale jest ten 1%, znowu tak samo jak w przypadku ryzykowności towaru, jest to zawsze wpisane w ten biznes. Tak to niestety jest. Często nawet zamawiając coś w sklepie, dostajecie coś innego, bo ktoś się zwyczajnie pomylił. Na ten moment jeszcze nikt nie skarżył, że czegoś nie dostał. Także jest naprawdę bardzo fajnie. Porównanie sprzedaży w hurcie i w detalu. Słuchajcie, hurt przyrównuje do tira. Jeżeli macie przykładowo paletę z 80 produktami i tira z 31 paletami, czy tam dwoma, nieważne, w granicach 30 palet załóżmy masz na tirze, Dodatkowo masz tą paletę. I teraz wiadomo, że z tej jednej palety trafi Ci się 5 produktów, 7 produktów, które będą uszkodzone. I tak samo może być w dostawie, że tir może mieć jedną czy dwie palety ciut gorsze, które nie zrobią 100, 150%, a zrobią 50%. I to jest nadal to ryzyko, o którym chciałbym Wam powiedzieć. Amazon jakby nie wysyła Wam tego w ten sposób, że Wy to macie dalej odsprzedawać, każda paleta jest taka i taka. Nie. Oni to robią w ten sposób, że te palety po prostu mają razem, jako cały tir zarobić mega grubo. Tak to wygląda. I Ty masz na tym zarobić. Ale to nie jest tak, że wszystkie palety są top. Oczywiście tak jest często, ale są dostawy, w których jedna paleta, dwie będą gorsze. No i to jest właśnie to ryzyko, o którym też zawsze wszystkim mówię i o którym zwroty jest to biznes długoterminowy. Naprawdę, żeby na tym zarobić jakieś fajne pieniądze, to wy nie możecie pobierać kasy z tych zainwestowanych pieniędzy. Wy musicie mieć jakiś kapitał, który wy możecie zamrozić na dany okres czasu. To nie jest tak, że kupicie za dwójkę i zaraz będziecie zarabiać kokosy. No nie jest. I tak nigdy nie będzie. Z żadnym biznesem tak to nie wygląda. Każdy biznes trzeba prowadzić, trzeba o niego dbać, trzeba naprawdę dużo czasu poświęcać, żeby on wam przynosił profity. Pamiętajcie też, że nie mając działalności, handlując bez firmy, będziecie sprzedawać te produkty dużo dłużej. Nie będzie to w ciągu 5 minut. Macie dwie drogi w tym momencie. Albo macie duży kapitał, który jesteście w stanie zamrozić i wyciągać bardzo szybko z tego pieniądze, bo już po 2-3 miesiącach, albo macie mega mocne myślenie, mega dużo pomysłów na sprzedaż i kupując bez firmy za mniejsze pieniądze i tak rozwinąć się do poziomu, w którym już tą firmę założyć będziecie musieli. To naprawdę nie jest trudne, ale na to potrzeba czasu, pomysłu i przede wszystkim chęci do działania, bo samo się nic nie zrobi w życiu. Niestety tak to już jest. Co do tego punktu chciałbym Wam też powiedzieć, że bez firmy będzie Wam ciężej też sprzedać jakieś produkty specjalistyczne, stricte do firm, na przykład niszczarki do papierów. Najczęściej takie rzeczy się sprzedają na fakturę VAT, no i ludzie po prostu będą to chcieli, bo mogą sobie to rzucić w koszta. Pamiętajcie też, żeby nie uciekać od VAT-u, nie uciekać od kasy fiskalnej, jak już zakładacie działalność, bo będzie Was to ograniczać w pewnym sensie, ale to już jest jakby temat dla Waszego księgowego, księgowej, doradcy podatkowego. Z nimi na takie tematy rozmawiajcie, bo też często dostajemy takie maile. Klasyfikowanie produktów kategoria C. Co to jest? Słuchajcie, wiele ludzi też pyta, ile kategorii C znajduje się na palecie? Kategorii C na palecie może znajdować się różnie. Jeżeli macie 20 produktów, to procentowo Wam wyjdzie nawet 20-30% czasami, bo będzie, nie wiem, 4-5 rzeczy uszkodzonych, tak? A 15 sprawnych. A przy większej ilości rzeczy tej kategorii C będzie mniej. Ale przejdźmy do sedna, co to jest kategoria C? Bo wiele ludzi to źle interpretuje. Dla mnie kategoria C to jest produkt, który się kompletnie nie nadaje do dalszej odsprzedaży. Jest to, załóżmy, połamany ciśnieniomierz, nie trzymający powietrza.
Uszkodzony, nie wiem, jakiś mikser z połamanym ostrzem, którego już nie jesteście w stanie gdzieś tam użyć, odsprzedać i tak dalej. Oczywiście możecie kupić część zamienną i z tego zrobić pełnowartościowy produkt, co często się opłaca, ale już o tym jakby nie wspominam. Ale dużo ludzi na przykład kupuje paletę i myśli, że na tej palecie będą same super rzeczy, a kategoria C to będą takie do wyrzucenia, ale oni już do kategorii C na przykład klasyfikują, nie wiem, drukarkę, która ma rozlany tusz, albo klawiaturę, która ma, nie wiem, połamany jeden zatrzask od dołu, gdzie można je normalnie używać z po prostu złożonej czy coś. To nie jest kategoria C, to jest bardziej B. To jest rzecz niekompletna. Taką nóżkę możesz dokupić, tusz możesz dokupić. Kategoria C to jest po prostu produkt, który się nie nadaje do dalszej odsprzedaży, gdzie i tak często ludzie są w stanie z tego zrobić niezłe pieniądze. I naprawdę no, nie rozumiem czasami myślenia tych osób, które wchodzą w ten biznes i myślą, że to jest takie piękne i kolorowe. Nigdy tak nie było i tak nie będzie, bo to jest biznes, który wymaga mega dużo czasu, mega dużo w ogóle informacji na ten temat, mega dużo szperania, super dostawcy i przede wszystkim zaangażowania i chęci do pracy. Także tym długim materiałem, ale jakże mam nadzieję treściwym, chciałbym się z Wami pożegnać. Pamiętajcie o łapce, subiku i dzwoneczku, dlatego że motywuje mnie to działania, nie powiem. I też możemy się bardziej rozwijać przez Wasze reakcje. Oczywiście zapraszam też do dyskusji w komentarzach. Piszcie, czy ja mam rację, czy może macie jakieś swoje poglądy na dane tematy. Może też tak być, może przegadamy to, może zrobimy jakiś update tego filmu, zobaczymy. Może macie jeszcze jakieś pytania, o które chcecie zapytać, to nagram jakiś Q&A. Zadawajcie je w komentarzach. Jaki jest morał z tej bajki, kochani? Jest to biznes ryzykowny, na który musisz poświęcić bardzo dużo czasu. Często postrzeganie ludzi po paru filmach jest błędne co do tego działania, bo nie jest to takie kolorowe. To, że ludzie sobie tak to w głowie układają, to po prostu jest jakby ich wizja tego biznesu, ale nie jest tak. Zmyję wam teraz sen z powiek. Nie jest tak kolorowo, jest gorzej niż myślicie. Dlatego, że trzeba <laughs> nad tym troszkę posiedzieć, poświęcić na to dużo czasu. Oczywiście oddaje to profit, da się z tego wyżyć i da się na tym dużo zarobić. I to naprawdę dużo, ale trzeba poświęcić mega dużo czasu, często po nocach, wieczorami. Ale kto prowadzi ten biznes, ten wie. Nie przedłużam, żegnam się z wami do kolejnego openingu. Cześć!